Jest jakiś tam, jakaś śmiertelność, no to nie podchodzimy do tego na zasadzie takiej, że wprowadzi, wprowadzamy reżim, bo to jest reżim.
Ja, ja nie wyrażam wize- zgody na, na uwidacznienie mojego wizerunku.
Ale nie może pan, pan jest na służbie.
Słucham?
Pan jest na służbie, w pracy. Jest pan.
Ale co z tego, że jestem na służbie?
No jest pan przedstawicielem tego państwa.
Je- Jestem funkcjonariuszem policji, nie jestem osobą publiczną.
Jest pan. No w tym momencie pan i de facto jest.
Nie, nie, nie.
Jest pan w pracy, jak najbardziej.
Ma pan, może pan to sobie nagrywać, jak pan uważa, ale nie ma.
I ja to też opublikuję, jak najbardziej. Szczerze mówiąc, opublikuję to za chwilę.
Nie ma pan.
W tym momencie, jeżeli pan tak stawia sprawę.
Ja pana uprzedziłem.
Proszę pana, może oczywiście dziękuję bardzo za uprzedzenie. Ten pan policjant powiedział, że nie wyraża zgody na nagrywanie go w pracy.
Nie, na nagrywanie wyrażam, tylko na nie wyrażam zgody na, na publikację mojego wizerunku, tak.
Na publikację tego nagrania. Rozumiem. No dobrze, no dobrze, że pan zaczyna się bać o swój wizerunek. Ba- bardzo mnie to cieszy.
Nie, ja się nie boję, tylko pana uprzedzam i informuję.
Aha, dziękuję bardzo, ja już to wrzucam w takim razie publikuję. Według jakiego artykułu, jakiej ustawy nie mam...
Rozmawiam. Proszę się utrzymać. Prawdę, a ja akurat te przepisy prawa, tak, to jest moje zdanie, ale ono jest zgodne z
Ale to jest pana zdanie. Ja teraz przekazuję informację temu panu.
Pan
pra- ze stanem faktycznym, a to co pan tutaj
Tak, proszę pana, w
Kwiatkowski J. I pan nie
jest zgodne ze stanem
myśl przepisów ma pan prawo jak najbardziej czynności funkcjonariuszy nagrywać.
wiadomo jaki. Super.
A, no to dobrze, to to już to się
Nie ma pan
I?
zmieniło.
Tak?
prawa bez zgody w przypadku e, wyraźnego sprzeciwu, czyli jeżeli policjant panu pana poinformuje o tym, że nie wyraża zgody na udostępnianie swojego wizerunku,
Aha. Aha. Ten pan policjant, nie wiadomo jaki.
Posterunkowy Szyszka Mateusz, informowałem pana.
Nie informował pan, ale dziękuję, że pan raz pan mnie poinformował.
Przedstawiłem się teraz.
Dziękuję, przyjąłem do wiadomości.
to mogę dokończyć?
Oczywiście, bardzo proszę.
To w przypadku, gdy policjant nie wyrazi wyraźnie zgody na to, żeby pan udostępniał jego wizerunek w sieci gdziekolwiek, w myśl artykułu 81 ustawy o prawach autorskich pokrewnych, ma pan, nie ma pan prawa udostępniać tego wizerunku.
Mhm. Rozumiem. Aha. Aha. Rozumiem. Dobrze, dziękuję bardzo za pouczenie.
Policjant ma prawo na drodze cywilnej żądać swoich praw,
Oczywiście. Oczywiście, tak.
Czy tak liczne zgromadzenie
wyegzekwowania swoich praw.
Ale na gronie cywilnej oczywiście dziękuję za to poinformowanie, że na drodze cywilnej
tutaj funkcjonariuszy policji można tutaj podjąć przypuszczenie, że policja też
Chciałem po prostu
ja
protestuje przeciwko
przekazać.
skonsultuję ze swoim prawnikiem tą sprawę
tym...
Wie pan co, kulturalni ludzie poczekają, aż się dogadam z tym panem.
i niewątpliwie postaram się to jak najszybciej opublikować.
Naprawdę? Znaczy teraz
Szczerze mówiąc, będzie to dość zabawne.
No tak, proszę pana, ja rozmawiam z tym panem, więc bardzo bym prosił, żeby pan poczekał.
Aha, a pan też ze mną porozmawia kiedyś?
Ale te, czy te kwestie cywilne to panowie teraz służbowo mnie informujecie o tym, czy tylko tak towarzysko, żebym nie, nie, nie wpadł w jakieś problemy?
Nie, nie mam potrzeby tego.
Czy panowie teraz prywatnie, czy służbowo do mnie mówią?
Proszę pana, a my jesteśmy prywatnie czy służbowo?
Jesteście służbowo, ale te dobra osobiste to już jest kwestia wasza prywatna, a nie służbowa.
Prywatny wizerunek, to czego pan nie zrozumiał? Proszę sobie odczytać.
No i jest pan policjantem na służbie. To jeżeli by pan teraz popełniał przestępstwo i ja bym nagrywał, a pan by mi powiedział, że pan nie udziela zgody na rejestrację tego przestępstwa, które pan właśnie popełnia, prawda?
Tak. I ja już. Bardzo dobrze pan zauważył. Mogę teraz ja coś powiedzieć? Bardzo dobrze pan zauważył. W przypadku, gdy policjant wyraźnie e, popełnia wykroczenie bądź przestępstwo, jak najbardziej takie coś ma pan prawo do przekazać do właściwego, mogę ja mówić?
Mhm. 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 No to, to sąd będzie oceniał, sąd będzie oceniał.
Do właściwego organu, tak?
Mhm.
Ale policjant nie jest osobą publiczną, tylko jest funkcjonariuszem publicznym.
Rozumiem.
Tak jak panu na początku mówiłem.
I wizerunek jego jest kwestią prywatności, tak?
Rozumiem. Czy dziennikarzowi TVP1 też by pan to powiedział i co on by wtedy zrobił, proszę pana? Jak pan myśli?
Proszę pana, pan jest osobą prywatną, czy pan jest dziennikarzem?
Ja jestem osobą prywatną.
Na tym tę, tę sprawę zakończymy.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. A gdybym był dziennikarzem, czyli ten pan, który tutaj nagrywał, czy ten pan, który.
To już pan się zapyta dziennikarza. Ten pan.
Ten pan może opublikować pański wizerunek, tak?
A czy ten pan, czy ten pan był dziennikarzem?
Tak.
W myśl ustawy prawo prasowe?
Ale ja
Tak.
Jest pan tego pewien?
słyszę, że wizerunek, pan sobie zabezpieczył wizerunek, pan też.
Tak.
Ale pan sobie odejdzie stąd, bo z kimś rozmawiam. Pan przy- jest niekulturalny, proszę nie przeszkadzać teraz.
No ja pan, pan panu pomagam, bo jestem dziennikarzem.
Ten pan jest
Pan zasłonił twarz pana.
Pana.
dziennikarzem, ten pan ma rejestrację prasową, tak? Jest pan dziennikarzem.
Nie trzeba mieć rejestracji prasowej.
Legitymacja prasowa nie, to nie jest jakieś monina, proszę pana.
A to nie jest dziennikarz, tak?
Ja, ja nie wiem, czy to jest dziennikarz.
Aha.
A ja nie wiem, czy pan jest policjantem.
Yy, nie, w sumie to nie interesuje mnie to.
No w
Proszę
Bo taki mundur to
sumie.
pana, ale nie dyskutuję z panem.
na Allegro można
Nie
y, Podobno
kupić, jest pana
dyskutuję z panem.
na, na krymie na rogu
Pan sobie odejdzie, niekulturalnie pan.
Ale pan przed chwilą mnie ocenił.
można kupić.
Proszę pana, nie, bo pan niekulturalnie się wtrącił w rozmowę z człowiekiem, ale pan nie jest od
Bo ja chronię obywatela tutaj, no.
Nie, mi się nic złego nie dzieje, wie pan, ale dziękuję za, za troskę.
ochrony obywateli. No, wszystko, wszystko.
Ci
Dobrze.
Do widzenia.
panowie straszą mnie kodeksem cywilnym i prawem autorskim.
Ale uwieczniam pana wizerunek, żeby wszyscy widzieli w maseczce.
Dobrze, dobrze. Już pan sobie uwiecznił?
Bo pan się, tak, cały czas na żywo pan jest.
Dobrze. To dziękuję panu bardzo.
Ja też dziękuję panom bardzo.
A, no to teraz do pana. Także dziękuję panu bardzo.
Dziękuję panu bardzo.
Miłego dnia, do widzenia.
Mm, Również, ale niezbyt miłego.